Cześć, dzisiejszy filmik będzie nieco inny, ponieważ pokażę Wam, jak testuję przepis na karpatkę z pudełka. Myślę, że jest to świetna alternatywa dla początkujących i dla tych, którym aż tak bardzo nie chce się długo siedzieć w kuchni. Zaczynamy od przygotowania kremu. Wysypujemy do dwustu mililitrów mleka torebkę z mieszanką do kremu i całość mieszamy dokładnie za pomocą trzepaczki. trzysta mililitrów mleka zagotowujemy i gdy będzie już wrzało, wlewamy masę. W tym momencie zaczynamy bardzo szybko mieszać, aby nie porobiły się grudki. I gotowy budyń odstawiamy na jakiś czas, aby ostygł. Powinien mieć temperaturę pokojową. Do przestygniętego budyniu dodajemy łyżka po łyżce dwieście gram masła. Masło, tak samo jak i krem, musi być również w temperaturze pokojowej. Gdy zrobimy krem, możemy zacząć brać się za ciasto. Do garnuszka wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody i dodajemy sto dwadzieścia gram masła. Całość podgrzewamy do momentu, gdy masło z wodą się zagotuje. Na tym etapie dodajemy mieszankę z torebki i energicznie mieszamy tak, aby nie porobiły się grudki. Ciasto jeszcze przez chwilę podgrzewamy i gdy będzie jednolite, zdejmujemy z palnika. Dosłownie po pięciu do dziesięciu minutach, gdy ciasto delikatnie przestygnie, zaczynamy dodawać pięć jajek, jedno po drugim, za każdym razem bardzo dokładnie miksując. Gdy dodamy jajka, ciasto wystarczy przełożyć na blaszkę wyłożoną od spodu papierem. Ciasto przekładamy na dwie oddzielne blaszki, aby utworzyć dwa blaty. Jak widzicie, ja sobie narysowałam prostokąt o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści, ale później nie będzie on istotny, dlatego że ciasto się niestety rozlało.
I na pierwszą blaszkę wykładamy połowę przygotowanego ciasta. I ciasto wyrównujemy. Blaty wstawiamy oddzielnie do piekarnika i każdy z nich pieczemy dwadzieścia pięć minut na funkcji góra-dół. Jeżeli tak jak ja chcecie wyrównać ciasto, aby utworzyć prostokąt, możecie odciąć brzegi. I na takie ciasto wykładamy cały krem, dokładnie go rozprowadzając i wyrównując. Na krem kładziemy drugi blat karpatki i lekko go dociskamy, tak aby zawarć masę. Karpatkę możemy opcjonalnie posypać cukrem pudrem od góry. Karpatkę schłodzimy w lodówce przez co najmniej trzy godziny. Po tym czasie jest gotowa. Może nie wygląda jakoś niesamowicie imponująco, ale w smaku jest naprawdę dobra.